Siema, tutaj Criss. Siema wszystkim. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć kilka słów o tej maszynce, którą mam na testy. Jest to Beta 200 RACING 2022. Tak furka się prezentuje. Naprawdę wygląda bardzo ładnie. W rzeczywistości ładniej niż na filmach czy zdjęciach. No ale przejdźmy do konkretów. Mam dużo pytań <clears throat> od Was, jak ten motorek się ogólnie sprawuje i czy zamieniłbym 300 na 200, jak to wygląda w ogóle z tym motorkiem. Czy pod moją wagą, przy moim wzroście daje radę. Powiem Wam, że naprawdę jestem mega zaskoczony tym motocyklem. No, tutaj co Wam powiem o nim. No, głównie chodzi o to, że to jest wersja RACING, która różni się od zwykłej dwusetki. Różni się takimi detalami, można powiedzieć, ale one robią naprawdę dużą, dużą robotę. No tak, z takich zmian, które tutaj mamy w tym motocyklu, to mamy inną sprężynę na zaworze wydechowym, przez co ten zawór działa inaczej. Mamy inną komorę spalania, inną głowicę całą. Także ten motocykl działa dużo, dużo lepiej. No co tutaj jeszcze jest istotnego w tym motocyklu? Moduł zapłonowy jest zmieniony. Także no, porównując go do takiej zwykłej dwusetki, no jedzie znacznie lepiej. Ten dół ma dużo lepszy. Tutaj w ogóle w tej wersji nowej, we wszystkich tych nowych wersjach teraz bety wychodzi V-Force 4R. No i co no? Jeżeli chodzi o taką jazdę typu CrossCountry enduro, to uważam, że ten sprzęt to jest petarda. Jeżeli chodzi o jazdę w terenie, kurczę, no to jednak 250 300 to nie jest. Ale nie jednego może zaskoczyć, no. Także naprawdę dużo, dużo można zrobić tym motocyklem. Przede wszystkim największymi plusami moim zdaniem tego motocykla są no, waga, poręczność, zwinność tego motocykla. To jest po prostu no, bajka. Jeżeli chodzi o jakieś, no za wiele tutaj nie jeździłem jakiegoś hard enduro tym motocyklem, jakieś tutaj swoje okoliczne tematy, jakieś suche potoki, inne tego typu rzeczy, takie lekkie hard endurko, no to naprawdę sobie radzi tutaj ten motocykl bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o CrossCountry enduro, to podejrzewam, że można nie jedną 250 czy 300 objechać tym, bo naprawdę prowadzenie tego motocykla i zwinność, to ten motocykl po prostu chce jechać. Także no co, no, z takich najważniejszych rzeczy mi się wydaje tyle. Jeżeli byście chcieli coś więcej wiedzieć o Becie, no to tutaj większość rzeczy jest takich jak w innych betach. Już kiedyś wstawiałem filmik na temat bety mojej 300, jakie tam mam wrażenia z jazdy i jakie są plusy i minusy tego motocykla. Także możecie tam posłuchać. To co mi się podoba też ogólnie w tych betach, nie każdemu to może odpowiadać czy pasować, ale ta kanapa no jest mała, ma mało gąbki, nie jest za wygodna, ale pozycja na tym motocyklu, jesteśmy w stanie siąść bardzo z przodu i no ogólnie siadamy na ten motocykl i czujemy tak, jakbyśmy mieli od razu prawidłową pozycję na tym motocyklu i się nim bardzo fajnie jedzie. Bardzo fajnie się go prowadzi, manewruje nim. Mimo tego, że promień skrętu w becie nie jest wcale taki duży, to podczas jazdy naprawdę bardzo fajnie się manewruje każdą betą, nie tylko tą. Także no, myślę, że tyle. No tutaj, jeżeli chodzi o takie najważniejsze kwestie w tej dwusetce, no to chyba tyle. No tutaj co ciekawego jeszcze, taka dość istotna rzecz. Tutaj na przykład z przodu mam zębatkę 15 zębów, z tyłu 49. Jest to oryginalne przełożenie w dwusetce. Komuś by się wydawało, że to jest bardzo szybkie przełożenie. Jednak no, dwusetka jedzie zupełnie inaczej i te przełożenia skrzyni ma zupełnie inne niż inny motocykl. Myślę, że w teren takim dobrym przełożeniem by było jeden ząb z przodu mniej, czyli 14, a z tyłu 48, coś koło tego, 49. No wszystko zależy, w jaki teren i też jaki szofer ma tym jeździć i tak dalej, nie?
Także jakbyście chcieli coś więcej wiedzieć na temat tego motocykla, jeżeli macie jakieś pytania, coś Was nurtuje, to śmiało możecie pytać. No. Tutaj miałem mały problem ze sprzęgłem, w sensie, że dość ciężko chodziło to sprzęgło, ale sobie z tym poradziłem. Mam na to swój patent. Sprzęgiełko teraz działa jak masełko, jednym paluszkiem. Tutaj akurat jest oryginalna dźwignia, oryginalna pompa i działa to bardzo fajnie. Niektórzy, słyszałem, narzekają na te sprzęgła w dwusetce, ale <laughs> myślę, że nie ma co narzekać. No, także jakbyście mieli jakieś pytania, coś byście chcieli wiedzieć, to pytajcie śmiało. Postaram Wam się odpowiedzieć na każde Wasze pytania. Że ja się biorę za trening, bo mało co ogólnie jeździłem, a jutro się wybieram na rajd wiosny. Będę startował właśnie tą dwuseteczką. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Także zapraszam Was wszystkich, będziecie mogli zobaczyć dwusetkę w akcji. Także co, pozdro wszystkim, trzymajcie się.